Tak dalej. Ja myślę, że problem z kobietami to jest tak naprawdę w głównej mierze problem z otwartością. Bo jeśli ty jesteś otwarty do kobiet, to nie jest problemem dla ciebie zaczęcie rozmowy z kobietą gdziekolwiek jest. To jest tylko wewnętrzna blokada, bo ktoś ci tak powiedział, że to jest trudne, że tego się nie da zrobić, a ty w to po prostu wierzysz i masz takie przekonanie. Bo kojarzy ci się to ze stresem. Widzisz laskę i już ci się to kojarzy ze stresem, że widzisz, masz do niej podejść i serce mocno bije i nie wiesz, co zrobić. Tymczasem, kiedy ty zrobisz ileś tych podejść, to zaczynasz po prostu widzieć, że to wszystko tak naprawdę jest przyjemność. Daje ci to niesamowitą przyjemność i poprawia ci po prostu nastrój. Podbijasz sobie do dziewczyny, rozmawiasz, od razu się lepiej czujesz, nawet jeśli masz kiepski dzień. Wiesz, więc widzisz, z drugiej strony też nie chodzi o to, żebyś tutaj zwracał w jakiś sposób w ogóle uwagę na swój stan, możesz być zmęczony, to nie gra roli, możesz poznać laskę, która ma zajebisty dzień i ci wszystko wyjdzie. Więc w żaden sposób się nie ograniczaj, poznając kobiety w dzień. Jest to tak naprawdę łatwa sprawa. Co często się zdarza, że faceci do ciebie tak po prostu podchodzą i, nie wiem, zagadują?
Nie. <laughs> Nie, nie, nie.
Nie zdarza, właśnie widziałem, że byłaś taka trochę w szoku.
Że tak, bo myślałam, że w ogóle jakaś reklama, perfumy, bo tutaj ogólnie takie chodzą osoby.
Albo do nocnego klubu zapraszają, nie?
Nie, do nocnego klubu akurat nie, nie miałam nigdy zaproszenia.
Mnie zawsze zapraszają, ale ma to stały wyuczony tekst. Mówię temu kolesiowi, który zaprasza, czy on...
Spadaj.
Nie, spadaj to też, ale jak jestem pijany.
Aha, <laughs> aha, czyli tak to coś ambitniejszego, tak?
<laughs> A jak nie jestem... No, jak jestem pijany, to się pytam, czy też tańczy, nie? Zazwyczaj się gaszą i po prostu odchodzą.
Mhm.
Ale jest to uciążliwe, masz rację.
Jeszcze raz co?
Mówię, że jest to uciążliwe, nie? Z tymi ulotkarzami są irytujący.
No, dokładnie. Mhm.
No ale wiesz, no raczej jakiś ulotkarz by z tobą nie wypił, po prostu z ulotką i nie chciał ci...
I zaczepił o ramię, no nie?
O ramię? Nie wolno tak do dziewczyn podchodzić?
Nie wiem w sumie, czy wolno, zaskoczyłeś mnie i tyle.
<laughs> Nie wiem. Ja wiem, widzisz, ja na przykład wolę poznawać kobiety w dzień, a nie jakieś, nie wiem, sympatia.pl i tak dalej.
Mówisz, że zdarza ci się to często.
Dla mnie to jest... Chodzisz na imprezy gdzieś, czy raczej jesteś grzeczna i siedzisz z chłopakiem w domu? <laughs>
<laughs> To znaczy różnie, naprawdę różnie. Teraz mój chłopak ma żałobę, także staram się być po prostu dzielić z nią.
Musisz się na czarno ubierać jak zakonnica, a nie...
<laughs> Dzięki.
<laughs>
Nie, ogólnie lubię czarne, oczywiście, lubię się ubrać na czarno, nie powiem, aczkolwiek nie, no, nie cała, prawda? No.
Też lubię czarny.
No widzę. <laughs>
<laughs> No. Oczywiście, ja na przykład nie polecam działać, jak jesteś w dużym mieście, czy nawet w Warszawie i działasz w miejscach, które są szczególnie narażone na podryw, tak jak tutaj, to ma mniejszą skuteczność, ponieważ siłą rzeczy dużo facetów podchodzi do kobiet, są tu różne szkolenia organizowane, więc one też generalnie mają jakieś systemy obronne, ale im bardziej miejsce jest oryginalne i nieprzewidywalne, że ona nie potrafi przewidzieć, że do niej podejdziesz, tym generalnie kobiety lepiej reagują.
To jest sprawdzone, to działa. Ktoś, kto po prostu wiele razy podchodził, to na pewno tego doświadczył, że podchodzi w jakimś nietypowym miejscu. Nie mówię tutaj na przykład w kościele, ale w teatrze, czy nie wiem, no, gdziekolwiek, czy nawet w kinie, to przecież to nie jest jakaś wielka sprawa. Więc widzisz, tak naprawdę w tym wszystkim chodzi głównie o rozwój twojej osobowości. Bo jeśli ty będziesz sobą, nie będziesz się zrażał tym, że laska ci mówi nie, tylko będziesz miał to po prostu w dupie, to ci zacznie wychodzić. Mało tego, twoje rezultaty będą dużo, dużo lepsze. I nawet jeśli laska początkowo jest mało zainteresowana, to gwarantuję ci, że minie chwila czasu i ją po prostu rozjebiesz.
Czyli z chłopakiem się też nie jesteś umówiona?
No nie, ale się uczę.
No. Teraz, tutaj.
Nie, bo ja wrócę do domu.
Śliczna pogoda, nie?
No.
A wieczorem co robisz? Idziesz gdzieś na imprezkę?
Siedzę w domu. Nie.
W ogóle nie imprezujesz?
Nie no, sesja jest, jak mam imprezować?
Też mam sesję, ale jakoś nie zauważam tego w ogóle.
<laughs> Nie, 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 my się uczymy. Jak jest sesja, to się uczymy. Dobra.
To jak dzisiaj chcecie popić?
No teraz się napijemy po piwie i idziemy do domu.
Mhm.
Cześć, lecę z tobą i szczerze mówiąc, wkurwiłbym się, jakbym do ciebie nie podszedł.
Jeśli... Ja się przestraszę.
Staniesz na chwilę, bo
No.
miałem za jakiś czas właśnie się z kumplem ustawić. Ciebie jeszcze raz, Danusia, tak?
Okej. Tak!
To potem, no, nie jest takim starym dziadem, który chodzi o lasce, nie?
Zapamiętuję, o to na pewno.
Dobra, puszczę ci strzałkę, tak żebyś miała mój numer i po prostu ten. Więc jakoś się tam dzwonimy.
5 0 9.
500, no.
Żart!
No nic, trzymaj się.
To miłej imprezy w takim razie.
Się dzwonimy jeszcze.
Dobry tekst.
Też, jeśli widziałeś te moje podejścia, to też zauważyłeś, że robię coś takiego, że nie do końca czasami łapię silnie za rękę te dziewczyny i zatrzymuję, ale w psychologii jest coś takiego, że jeśli dajesz komuś wybór, często to się wykorzystuje takie zjawisko w sprzedaży, na przykład dzwoni się do klienta i mówi, dobrze, możemy zrobić tak, ale jak pan chce, to czy to. Jeśli w taki sposób nawet, nie wiem, kumplowi coś proponujesz, to jest dużo większa szansa, że on się na coś zgodzi, niż jakbyś zaproponował to bezpośrednio. Skąd to się bierze? No właśnie w psychologii udowodniono, że jeśli dajesz komuś wybór, to podświadomie ta osoba zawsze się na coś zdecyduje, albo na jedno, albo na drugie. Tak samo z kobietami. Jeśli dziewczyna idzie czasem i nie chce się zatrzymać, to jej czasami mówię, zatrzymasz się? Widzisz, to nie jest proszące. Ona socjalnie ma powinność, żeby to zrobić, bo jeśli się nie zatrzyma, oczywiście no czasami się spieszy, czasami jest inna sytuacja i też trzeba to inaczej ogarnąć, ale normalnie ma socjalną powinność, żeby stanąć i żeby z tobą porozmawiać, bo jeśli nie, to wyjdzie po prostu na niekulturalną osobę.
Jak podchodzić do kobiet, czy podchodzić z przodu, czy podchodzić z tyłu? Słyszałem masę teorii, że trzeba podchodzić pod kątem. Tak naprawdę jest to gówno prawda. Powinieneś podchodzić tak, jak tobie jest dobrze i wzbudzać w kobietach zaufanie. Od razu. Od razu to nie powinna być takie podejście, że ty podchodzisz i patrzysz się na kobietę martwym wzrokiem, bez uśmiechu i recytujesz jakiś wierszyk z książki czy tekst, który gdzieś w to, co ci sprawia przyjemność z kobietami. Jeśli lubisz się na nie seksualnie patrzeć, to to rób, no. Jeśli lubisz się z nimi dobrze bawić, śmiać, to też to rób. Widzisz, dla mnie to jest na takiej zasadzie, że to wszystko tak naprawdę opiera się o zabawę i emocje. Sam seks tak naprawdę na dłuższą metę bez emocji też się robi nudny, ale ty kiedy ty poznajesz kobietę gdzieś spontanicznie, nie wiem, w drodze do pracy, na ulicy, na deptaku czy gdziekolwiek indziej i dobrze się razem bawicie, to widzisz, to wszystko jest tak po prostu naturalne, ty się dobrze z nią czujesz. Nie ma problemu, żebyś na przykład jej zaproponował, chodźmy do mnie, zróbmy to czy tamto, bo ona chce tego samego co ty.